Taki trochę angle sobie ustawiłem, żeby wiecie, żeby coś kurde tutaj w tym wszystkim zmienić. I dzień dobry, witajcie z tej strony Kubi, Prop Maister, hello there.
Hello there.
Ostatnio na Prop Review, słuchajcie, to znaczy ogólnie Prop Review i na Discordzie, na którego zapraszam, bo tam sobie wysyłamy propki i sobie rozmawiamy o propkach i takie inne rzeczy. Bardzo dużo mieczy świetlnych. Ostatnio też na streamach też bardzo dużo mieczy świetlnych. God damn it, jednak te miecze świetlne to jest coś, to jest coś pięknego, poczekajcie chwilę. Ja chyba do tej pory nie mogę się po prostu nacieszyć tym, jak wygląda fajnie ten mieczyk. No po prostu, no, pa- patrzycie teraz tutaj na ten filmik, no nie, nie wiem czemu chciałem się
Spojrzeć w kamerkę internetową. <laughs>
Patrzycie sobie na ten filmik i sobie myślicie, ty, to wygląda jak prawdziwe. No i o to się rozchodzi, kurde, żeby ten miecz wyglądał jak najbardziej fajnie, jak najbardziej fajnie świecił i takie inne rzeczy. Ale w każdym razie, let's go, lecimy, proszę bardzo. Kapitana Tarcza Ameryki, Metalowa Avengers. To jest coś, co się pojawiało wiele, wiele razy na Discordzie, to jest coś, co się pojawiało wiele razy chyba też w odcinku, może ze dwa. W każdym razie, to jest to, <laughs> o czym mówiłem, że to wygląda jak pokrywa kosza na śmieci. Dokładnie chyba z, te, z tego kosza, żeby był bardziej metalowy, amerykański, no nie, no bo Captain America, no to kurde zrobili tarczę z kosza na śmieci. Widzicie to, o to, to zdjęcie i sobie myślicie, no autentycznie, jakbym rączkę, rączkę do podnoszenia tej, tej klapy zamontował tutaj, to w sumie to mogłoby służyć jako pokrywka na metalowy kosz śmietnikowy. Dodatkowo ta tarcza jest chyba troszkę zbyt mała, dwieście złotych za tarczę czterdzieści pięć centymetrów. Zobaczcie, jak to tutaj wygląda. Chłop ją ma na plecach i wygląda, jakby po prostu miał jakiś taki bardzo dziwny w kształcie plecak. Nie, jest to no bueno, tutaj kwestia perspektywy, że wiecie, Captain America mniejszy, tarcza większa, no to, no to jest kozak, ale to wygląda w ten sposób, więc kategorycznie zabraniam wam kupowania tej tarczy. Ja się znam, ja wiem, jestem samozwańczym propmeistrem, więc y, proszę tego nie kupować, y, bo tarcze są o wiele lepsze, jak na przykład ta tarcza. Proszę bardzo.
Mandzio, co sądzisz o tym, że Kubson od pięciu dni przeszedł na tu i co sądzisz według o Kubsonie?
Najwyższa pora i mam nadzieję, że Kubson będzie robić fa fajny, ciekawy content, taki, taki do, jakiego, do jakiego zawsze był stworzony, ale zawsze mu zabrakło coś do robienia tego.
Actually mamy fortecę. Chcemy cię w łódkę dać? No chcemy. Tu jest twój kolega.
Kuba jest strasznie fajnym facetem, bardzo ma fajne poczucie humoru i dobry vibe.
Chodź tutaj. Okej, super.
Zatem życzę mu jak najlepiej.
O, jak miło. Tak, kochani, zacząłem streamy na Twitchu i idzie mi tam bardzo dobrze, już tydzień tam jesteśmy i live'y są prawie codziennie, godzina osiemnasta trzydzieści, dziewiętnasta, więc zapraszam, Twitch T V, Kubson dziewięćdziesiąt dwa.
Ten kanał, który zrobiliśmy poprzednio na YouTubeku, to będzie jako takie archiwum.
YouTube nie daje żadnego rozwoju w tej kwestii prowadzenia streamów, po prostu to, co sobie uzbieram, to sobie tak jakby przenoszę i to jest, to jest bez sensu. Natomiast na Twitchu jest jakiś rozwój, mimo tego, że jestem tam tydzień, Już to widzę. Jest o wiele więcej funkcji, narzędzi i takie inne rzeczy, tak więc zapraszam i widzimy się na streamkach. Koniec nadawania. Marvel Legends. Marvel Legends Premium sześćdziesiąt centymetrów. I to jest chyba oryginalny rozmiar tarczy Captain America. Sprawdźmy. Dokładnie, replika jeden do, do jednego ma około sześćdziesiąt centymetrów średnicy, więc ta tarcza jak najbardziej fajna i to już jest ta nowa tarcza. Ta kurde z Endgame'u, tudzież stąd, kiedy Captain się cofnął w czasie i zapomniał wrócić. Proszę bardzo. Jest o wiele lepiej wykonana, co prawda trzeba troszkę dołożyć, ale wygląda bardzo mm, fajnie. I ta strona też, polecam tą stronę, District Zero. Jest polska strona, nie musicie z, z jakichś tam Ameryków i czekać na przesyłkę trzy miesiące.
E, albo i rok, jak żeśmy czekali na Spidermana.
Bardzo tą stronkę polecam, mimo tego, że mi za to nie płacą. Jeszcze. Chociaż w propach, no, please. Hełm elektroniczny Mandalorian, kurde, no, na, na to się będziemy czaić. Na to się zdecydowanie będziemy czaić, ale to jest preorder i dopiero dostępne są pod koniec kwietnia, czyli w maju, tak jakby. Hmm. Spora część ludzi te, też mi pisała, ty, zobacz jeszcze to, zobacz, obczaj to. No, to, to jest fajne, jeżeli ktoś lubi rebelię i tak w ogóle, ale ja jakoś nie jestem wielkim fanem, w ogóle ten hełm też jest jakoś taki, no, taki mech. What? Czy to jest plastik? Czy ten element jest tutaj plastikowy? Jeżeli tak, to bardzo biednie, to bardzo biednie, że, że, że wiecie, taką iluzję to stwarza. Deadpool X... O, te maski są ładne. Te maski są ładne, słuchajcie, ta maska, którą ja mam, aż ją wezmę tutaj, przytoczę. Ta maska jest również ładna. Ta. Proszę bardzo, wezmę ją wam tutaj tak do tego. Ale ma dziwne, ma dziwne, że to tak ujmę, może nie proporcje, ale kształty. Jest troszeczkę inna niż ta z filmu. Ta maska, którą gościu tutaj prezentuje, jest o wiele lepsza. E, o wiele lepsza pod względem kształtów i pod względem e, wypukłości, że to tak kolokwialnie powiem, niż ta. Jest też fajna przez to, że ma kołnierz, no nie? To znaczy kołnierz, że jest taka przedłużona i tutaj też. Tiruriru. Chyba problem leży, na, najbardziej to leży w nosie ten problem, bo tutaj te, ten nos jest taki pointy, natomiast tutaj przy tej masce, no też jest pointy, ale jest jakoś tak lepszy. No nie wiem, ta wydaje mi się, że jest ładniejsza pod niektórymi względami. Nieważne, lećmy dalej. O, i kolejne miecze świetlne. I zaraz przejdziemy też do fajnej akcji mieczowo-świetlniowej. Zainteresowałem się tą kwestią, bo wiecie, jest taka polska strona Mm, Stand Sabers, która robi miecze świetlne i robią go fajnie z takiej racji, że można sobie ustawić R G B, R G B color changing. O, kupiłem sobie miecz, no y, rączka hilt y, wygląda ładnie, no ale się świeci tylko na jeden kolor. Te miecze są o tyle fajne, że podpinacie sobie U S B, tiruriru i sobie zmi- zmieniacie na jaki chcecie kolor. Dobieracie sobie tylko ładną hehe rączkę, możecie być y, kim chcecie. To jest po prostu jakaś ruła, kurde, przycięta, tutaj jakieś tam tylko małe wcięcia, ale przechodząc płynnie do następnego wątku, bang, proszę bardzo. Mamy polską stronę, kolejną, Force Camp, y, gdzie można sobie mieczyk świetlny właśnie y, zrobić, y, kupić. Y, nie, nie wiem, czy, czy, czy mają opcję kustomizowania. Nie, tutaj tego nie widzę, ale bardzo fajne są te, kurde, niektóre y, rączki. O, na przykład ta. Andrew. Andrew <laughs> jest fajny, no i też są y, oryginalne. Obi-Wan Kenobi, to ba- bardzo chciałem, to znaczy to jest takie dość zbliżone do Ob- Obiego Kenobiego i Luke'a Skywalker.
I teraz jeszcze taka ciekawostka. Powiem wam ciekawostkę jedną. Wiecie, dlaczego Luke Skywalker miał bardzo podobną rączkę do tego, którą miał Obi-Wan?
Nie wiecie? To, to wam powiem.
E, Ciekawostka jest taka, bo Luke Skywalker miał y, papierki, notatki i takie inne różne zapiski Jedi od Obi-Wana i sobie skonstruował przez to miecz bardzo podobny i używał podobnych komponentów.
Darth Vader, proszę bardzo, o, ten Darth Maul, kurde, jestem ciekaw. Ty, a może, po, poczekajcie, jest tu kontakt? Jest tu jakiś kontakt? To wezmę, napiszę, hej, jestem Kubson, jestem Propmeister, obczajcie moje filmy, czy chcecie mi wysłać miecz do y, review? Mm, fajnie. Teraz jak tak patrzę, to to jest bardziej Luke Skywalker. O, to jest to, to samo co wcześniej, tylko że kurde czarny, matowy, czy też satynowy. Czym się różni mat od satyny? Dziewczyny, napiszcie w komentarzach, bo pewnie chłopaki nie, nie będą wiedzieć. Deadpool Life Size Collectible Wearable Mask. Yy, fajne, fajne, tylko że bardzo dziwny materiał. Już o maskach Deadpoola żeśmy rozmawiali. Tutaj jeszcze coś się dziwnie, dziwnie yy, zagina. Yy, jeszcze te oczy są brzydkie, no ale chyba też są adekwatne do ceny. Jeżeli ta cena, yy, to yy, jeżeli taka cena, to ta maska jest taka akuratna. Jeżeli nie chcecie wydać dużo, to też jak najbardziej polecam. Głównie przez ten kołnierz. Kołnierze w takich maskach są mega istotne, autentycznie. To wtedy, kurde, o wiele lepiej wygląda. I za takie prawie trzysta złotych taką maseczkę jest to zdecydowanie lepsze rozwiązanie niż jakieś, kurde, lateksowe czy, kurde, z silikonu, niż coś takiego, w którym się idzie udusić, bo jak widzicie, tutaj macie tylko, kurde, pięć dziurek, dziesięć łącznie dziurek na, na wasz nosek, na oddychanie, czy też coś takiego. Nie róbcie sobie tego, nie róbcie sobie krzywdy, yy, noście maski z głową <laughs> yy, i nie bierzcie wersji silikonowych, bo naprawdę idzie się w tym udusić. I później jak potrzebujecie to szybko zdjąć, no, no, no. I to by było, kochani, na tyle. Dziękuję wam bardzo za oglądanie. Yy, widzimy się, no widzimy się i trzymajcie się, do zobaczyska. Cześć, yy, sprawdzajcie Instagram. Pa.